Dzisiaj dla odmiany replika gazowa. Jest to M4 w wersji CQB o napędzie gazowym. W komplecie mamy więc szybką ładowarkę ze specjalną końcówką do tych magazynków, replikę, magazynek, pasek i standardową paczkę kulek. Replika gazowa działa już prawie dokładnie tak samo jak replika broni ostrej, czyli mamy zamek, który musimy przeładować przed pierwszym strzałem każdego magazynka. Zamek blokuje nam się w tylnym położeniu przy pomocy bolt catcha, czyli dokładnie tak jak w oryginale. Po ostatniej kulce zamek zostanie nam w tylnym położeniu i zwalniamy ten zamek bolt catchem. Jeżeli nie mamy przeładowanej broni, nie możemy zabezpieczyć. Dokładnie tak jak w prawdziwym karabinie. Dopiero po przeładowaniu jesteśmy w stanie zabezpieczyć broń. Rączka pusta w środku, ponieważ nie ma silnika, więc ma dokładnie wymiar rękojeści od broni ostrej. Zresztą pasują też wszystkie chwyty taktyczne od prawdziwej M4. Kolba klasyczna, dokładnie tej samej średnicy, tak samo mocowana, a więc również pasują kolby od broni ostrej. Magazynek jest bardzo ciężki, gazowy, odpowiada wagowo prawdziwemu magazynkowi z amunicją. Kulki, które ładujemy najlepiej, najwygodniej korzystając z tej końcówki szybko ładowarką. Zawór gazowy umieszczony jest z boku. Jest to o tyle ciekawe, że mając w kamizelce magazynek, nie brudzi nam się zawór. Ładujemy standardowo green gazem. Jeszcze jedna rzecz. Przed ładowaniem mamy tutaj wystającą blaszkę. Musimy ją wcisnąć, żeby zresetować zawór. Jeżeli jej nie wciśniemy, cały gaz będzie od razu uciekał zaworem. Wciskamy, resetując zawór i wtedy ładujemy. Wszystko inne jest dokładnie tak jak w broni ostrej. Możemy sobie odciągnąć zamek. Wkładamy wtedy magazynek.
I zrzucamy bolt catchem. Mamy replikę gotową do strzału. W tym momencie możemy zablokować na safe. Samo strzelanie z repliki jest dużo ciekawsze niż z replik elektrycznych, ponieważ tutaj gazowy blowback daje nam namiastkę odrzutu. Ogień pojedynczy i najciekawszy ogień ciągły. Niestety przy ogniu ciągłym jest to replika bardzo gazożerna.